Siemka wszystkim w nowym odcinku. No i tak, teraz sobie pójdziemy za tą bramę i zobaczymy, co tam jest. O, jakieś dziwne.
What is this? Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
Widzimy jakieś gówno na suficie. Obrzydlistwo. Ech. No i to opary, to chyba...
It can't be. It's the Hive.
O kurwa! Spierdalać! Ode mnie! Wypierdalać ode mnie, palanty. <clears throat> Dobra, teraz jeszcze jakaś muzyczka zaczęła grać, to to już oznacza na pewno, że, że coś jest nie tak. No, na szczęście shotgun ratuje sprawę. Pytanie tylko... A, tam mam iść, okej. Na razie przeszukam tutaj ten dolny kawałek. Dobrze jest.
There's a wizard here. You see something floating in the air, you have to kill it.
Chyba będę musiał coś tutaj zdziałać. No, źle rzuciłem. Znaczy, no co prawda go zabiłem, ale tamtych mało co ruszyło. No, zdychaj. Nie no, do broni się przyzwyczaiłem. Troszkę kopię, ale jest całkiem spoko. Jak wejdzie seria...
Uff. Na szczęście zdążyłem wyciągnąć pompę.
The wizard's here.
O ty. Łapać dziada! Łapać gnoja! Co, co my tu mamy? Jakiś pokład wyżej. Okej, granat poszedł. O kurwa! Dobra, już chyba takiego rozwalałem. No, może tak... Może aż tak... Aż tak, tak mocnego to nie, ale... Poradzę sobie. Spierdalać! Kurde. Ostatni nabój do shotguna. Został. Nie jestem pewien, czy oni się przypadkiem... Te jego boty dookoła nie odradzają. Jeśli tak, to jest cieniu, cieniutko. Jeśli on sobie cały czas tych pomocników nie wytwarza. No, jak ja mam go rozwalić? Cholera jasna. Ja wiem, pójdę może tutaj. O Jezu, zatruli mnie. Kurwa. Kurwa, umieram. Okej, jak widać takie gazy, to lepiej w nie nie wbiegać. O ja pierdolę. Co ja zrobiłem?
Nie no, z takim chyba jeszcze nie walczyłem. Faktycznie. Chodź tu, cwaniaczku. Znowu mnie zatruło. Okej, chyba mu coś robię. Ale całkiem, całkiem niewiele. Hmm. Czekajcie, wezmę sobie może coś z większym... Po prostu z większym magazynkiem i opcją full auto. No, od razu lepiej. Broń strzelająca seriami nie jest zła, ale nie ma to jak klasyczne full auto. No.
The Hive haven't been on Earth in centuries. That wizard came from the moon. I thought we had them contained there. The darkness could be a lot closer than we think.
Okej, tak więc... Czekajcie, czekajcie. Tak więc okazało się, że była jakaś misja. Oj, prawie to kółeczko mi się uzupełniło, które pewnie jest od następnego levela, czy coś takiego. O, nie jest źle. Yy... Okej, tak więc kontynuuj. No. Aha, trzeba przytrzymać. I gdzie mnie pewnie teraz wrzuci. A, mogę sobie wybrać. Yy... Wybrać sobie miejsce, gdzie chcę lecieć.
I polecę sobie teraz do bazy. Tak więc, no tutaj misja zakończona, jak widzicie, sukcesem. Jednak głupoty wygadywałem o tym, że nie ma żadnej misji, czy że, czy że nie wiem, trzeba ją jakoś aktywować. Misja była, tylko po prostu nie zauważyłem tego. Tak jak na początku serii właśnie was ostrzegałem, że, że po prostu yy, może być tak, że czegoś nie zauważę, bo tak jak już powiedziałem, grając pier-, no tam pierwszy, no wcześniej grałem, nie wiem ile, trzydzieści sekund w tą grę, więc no grając w nową grę, z którą się wcześniej nie miało do czynienia, yy, i jednocześnie nagrywając filmik i nie mogąc sobie wszystkich tych opcji posprawdzać, może być tak, że właśnie no po prostu nie wiem, jak coś zrobić, czy no nie będę się orientował w mechanice i w interfejsie. Tak więc no jak widać, był to tego przykład. I tutaj kończę odcinek. Wam oczywiście jak zwykle z góry dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Subskrybujcie, komentajcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.